No, siemka, siemka, kochani, witam was serdeczniutko, milutko, ponownie z nad jeziora Jezuickiego, tak zwanego potocznie Chmielnikami. No niestety, kochani, znowu nie jestem na swoim miejscu, jestem tu takim, na tym koło cypla, co łowiłem 2 tygodnie temu. Dzisiaj będę poławiał na tyczkę. A jak? Zobaczymy, co tutaj na tyczkę przyniesie. Będę łowił zestawem skróconym, czyli 11 metrów. Dobrze, kochani, a my widzimy się później. Nazywam się Tomasz Guzek i zapraszam na weekendowe łowienie. Hejka!
Nothing seems right. 'Cause when you're gone, I lose my sight. It's harder at night. The curtains drawn, can't show my eyes. Do you still think of me?
I get a feeling you're lost in a dream. Told me I'm all that you need, but you're too far to even hear me scream. Don't let go. I'm too scared to ever wanna be alone. If you're not there. To ever wanna be, to ever wanna be, to ever wanna if you're not there. Nothing seems right. 'Cause when you're gone, I lose my sight. It's harder at night. The curtains drawn, can't shut my eyes. Do you still think of me? I get a feeling you're lost in a dream. Told me I'm all that you need, but you're too far to even hear me scream. Don't let go. I'm too scared to ever wanna be alone. If you
A teraz napijemy się kawki.
I'm too scared, too scared to be alone. If you're not there, don't let go. I'm too scared to ever wanna be if you're not there. To ever wanna be, to ever wanna be, to ever wanna if you're not there.
No dobrze, kochani, widzicie, cały czas są branka, leszczyczki, małe ploteczki, od czasu do czasu ukleja, co jestem niezmiernie zadowolony, bo na początku sama ukleja nie szło się przebić, ale znalazłem sposób, żeby się przebić przez te ukleje. Dzisiaj łowię z spławikiem gramatury 4,5. Jak już mówiłem, zestaw skrócony 11 metrów, natyczkę, oczywiście Rubis. Skład zanęty na końcu filmu podam. Oczywiście nie na swoim miejscu. No dobrze, kochani, no to jeszcze parę, jeszcze z godzinkę, półtora i będziemy się zwijać.
Jeszcze na koniec łamtyczkę. Dobrze, kochani, no to ja już będę na dzisiaj kończył. Zacznę tutaj powoli ten Majdan cały zwijać, a my się widzimy na podsumowaniu i ważeniu rybek. No hejka. Dobrze, kochani, a dzisiaj złapałem 73 rybki. Dzisiaj obrałem taką taktykę, że jeszcze tyle mi zanęty zostało. A jaką taktykę, to wam później powiem. No to, kochani, ważymy. Trochę tej drobnicy jest. 2 kilo 60. Oczywiście rybki wracają do wody. No dobrze, kochani, a podsumuję w samochodzie, bo jest i co podsumować. Na razie. No dobrze, kochani, tak jak mówiłem, podsumuję to w samochodzie. Nie chciałem podsumować to nad wodą, ponieważ... Ale to za chwilę. Najpierw no trochę jestem na początku trochę zażenowany, że znowu, kurde, nie mogłem trafić w moje miejsce. Było zajęte i musiałem ten cały Majdan taszyć, a wierzcie mi, Kurde, podest, platforma. No jest tego, jest ciężkie. Mam nadzieję, kochani, że kurde, no następnym razem uda mi się i trafię na swoje miejsce. A następnym aspekt to jest to, że no powiedzmy, no nałapałem się, złapałem 2,60. Oczywiście ryby wiele do życzenia, chociaż tam takie parę ładnych sztuk leszczy, sztuk leszczy było. Dwie, trzy ładne płoteczki, reszta taka drobnica. Nie mogłem się przedrzeć przez, jak to się mówi, przez ukleję na samym początku, jak zanęciłem. A dzisiaj tak, moją techniką było to, że po prostu zanęcić 10 kulami, jak zwykle, co żeście chyba widzieli. I później co pół godziny, co godzinę donęcać jedną kuleczką z kubka. I powiem wam, tak jak już mówiłem na wstępie, że została mi jeszcze zanęta, także taktyka fajna. Musiałbym tak chyba na zawodach tak robić. Czy brała, czy nie brała, zanęcałem. No dobrze, no to powiedzmy, że połapałem, jest fajno, jest ok. Dobrze, kochani, to już kończymy na ten dzisiejsze łowienie. Za tydzień zapraszam Was na kanał Górnonotecki. Tak połowimy trochę, jakby powiedzieć, po staremu, tak jak się uczyłem na Brdzie. A mianowicie wezmę karpiówkę. Jak będzie mały uciąg i da radę, to weźmiemy na sygnałkę. A jeżeli będzie duży uciąg i nie da rady, to po prostu zrobię tak, że jak kiedyś na Brdzie, dzwoneczek i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tak mnie kusi do tego dzwoneczka. Fakt, że proszę, no nie lubię tego dzwoneczka, ale tak sobie przypomnę, tak, dla gwoli przypomnienia. Dobrze, kochani, dzięki, że żeście byli. Sorry, że tak dzisiaj mało mówiłem, ale bardziej się skupiałem na łowieniu, bo naprawdę tyczka to jest, no niestety to jest metoda taka, że trzeba się skupić. Ja już Was żegnam. Do zobaczenia za tydzień. No hejka.